Cześć, witajcie na kanale CTG TV, ja jestem Jacek i miałem nie robić tego filmu, ale go zrobię, bo nie wiem, w sumie, bo tak, bo chcę. Będzie o chińskich straplokach, tak, o których już mówiłem. Dobra, poszli. Wróciłem, zapytałem się was o te chińskie straplocki i co? I większość z was powiedziała, że kupiliście, używacie, kosztowały $2 i są wypasione. No i co? No i ja też kupiłem. Kupiłem, chciałem używać. Może zacznę od tego, co zrobiłem. No to stwierdziłem, że czas zamontować je do mojego nowego super paska. No i wziąłem mój super nowy pasek od Tam Strap Custom, zresztą bardzo fajny. No i zamontowałem, nie? No i chciałem zamontować. No i zacząłem montować. No i montuję, montuję ten pasek. Nie mogłem dokręcić. <laughs> Nie mogłem dokręcić tej nakrętki. Więc co Pancio zrobił? Pancio złapał sobie kombinerkami tutaj, nie? Tutaj złapałem kombinerkami. Tu. Tutaj o się łapie, złapałem sobie kombinerkami, tu. I tutaj złapałem kluczem nasadowym i zacząłem kręcić, nie? No i tak jak złapałem i zacząłem kręcić, tak proszę Państwa, o, nie wiem, tu będziecie widać, nie? No i się zrobiło coś takiego. I to nie użyłem do tego jakiejś strasznej, ogromnej siły, tylko tak, tylko złapałem i klik! I skóra na pasku tam Strap Custom okazała się silniejsza niż chiński straplock. Ogólnie kupiłem je na Allegro za 20 zł. I to była bardzo zła inwestycja niestety, żałuję tego z całej siły. I teraz słuchajcie, kupiłem też, w sumie dlaczego ja je kupiłem? Kupiłem je dlatego, bo jakiś czas temu na jednej z giełd facebookowych kupiłem szalery. I oczywiście nie spojrzałem na zdjęcie, że nie ma podkładek do szalera. To jest dziwne, no ale dobra, pomijmy to. Pozdrawiam cię kolego, który mi sprzedałeś szalery bez podkładek. No i chciałem kupić czarne podkładki. I wiecie co? Nie ma czarnych podkładek powiększonych w Polsce. Chyba że kupi się 1000, a ja nie chcę 1000, tylko chciałem dwie. Więc stwierdziłem, że kupię <laughs> straploki całe za dwie dychy. Nie chciałem się czekać na AliExpress, więc zamówiłem na polskim Allegro. No i tak to się skończyło, nie? Oczywiście podkładki pasują. Czarne straploki polecą do Jacksona. Tego tam. A te sobie wezmę sobie i tak srebrne, więc no powiedzmy, że wygrałem. Ale teraz co z tymi straplokami? Wiecie co, ja się zastanawiałem długo nad tym. Gdzie to widać?
Jak macie szalery, to zaczep, ta blokada szalera, widzicie to? Ona jest tutaj zasadniczo praktycznie na sztywno. I pociągając za nią, to się nic nie ma prawa ruszyć ani przesunąć. A teraz zobaczcie, co się dzieje z tymi chińskimi dziadami. Cały ten zaczep, to wszystko. Widać to w ogóle coś? To lata, to w ogóle jest na jakiejś takiej cienkiej sprężynce. Ja nie wiem, czy ja bym, nie będę tego niszczył, nie? Ale mi się wydaje, że ja bym to chyba w ogóle wyrwał, nie? O. O, tu widać tą sprężynkę w ogóle. Czekajcie, może się uda mi pokazać. O, widzicie? Jest sprężynka? Taka mała tyci sprężynka tam jest. Cieniuteńka. To wszystko tutaj lata. Powiem wam szczerze. Straplock, zobaczcie w ogóle, co tu się dzieje. Co ja dzisiaj wymyśliłem, powiem wam, to ja nie wiem, nie? Zobaczcie, co ten straplock tutaj wyprawia. O, to jest w ogóle jeszcze zaczep od w ogóle czegoś innego. No tak powinno być? No nie no, nie powinno tak być. A to jest schaller. Też się rusza. W sumie też się rusza, nie? Ale to się rusza tak. Jakby miało zaraz się odpaść, a to w ogóle wystaje. Nie no, nie ufam temu, powiem wam. Nie ufam temu. Może to się trzyma, może to będzie działać. Ale mając gitarę za kilka tysięcy, w życiu bym na tym nie zawiesił gitary swojej. Także jak wam działa, to spoko. Jak dla mnie, to jest po prostu, no to jest taki półśrodek. Bo można kupić używane szalerki za 3 dyszki gdzieś na Allegro albo gdzieś i być zadowolonym z życia i mieć bezpieczną gitarę. No można kupić Chińczyka, no. Jak chcecie. Nie wiem, czy Warwicka nie miałem nigdy tych zaczepów. Może są też spoko, tak jak szalery. Tak przypuszczam, że tak będzie. Także może warto wydać. No też są chyba drogie, bo już kosztują 5 dych, nie? Ja zalecam. Ja przynajmniej ja tak robię, jak już kupuję, rzadko kupuję, bo już po prostu mam jedne czy dwie pary i kupuję sobie po prostu same tylko zaczepki, nie? Do gitary. Nie kupuję już samych strapów. I tyle, nie? A jakbym miał kupić, tak jak to zrobiłem teraz, to po prostu kupiłbym używane gdzieś za 2-3 dychy szalery albo Warwicki na jakimś portalu aukcyjnym, na jakiejś grupie, no i tyle, nie? Tylko uważajcie, kupcie sobie z podkładkami, bo nie ma takich podkładek. Dobra, wyszedł 7-minutowy film o gównianych straplokach z Chin. Wiecie co? Poniosło mnie zdrowo. <laughs> Potnę to mam nadzieję tak, że będzie się dało to oglądać, nie? Obiecuję, naprawdę obiecuję. Dobra, dzięki wielkie za uwagę. Pamiętajcie o subach, łapach, strajkach lub pajkach. I widzimy się już niedługo. Adios.